Cześć dziewczyny, w tym filmiku chcę Wam pokazać nasze czekoladki na wieczór panieński, które są pyszne, śmieszne i wprowadzą Was w dobry nastrój. Zapraszam. Nasze czekoladki Crazy Willy to fajny pomysł na słodką przekąskę na wieczór panieński albo po prostu na upominki dla dziewczyn, które przybyły na imprezę. Można je włożyć do pudełeczek albo położyć przy talerzykach. E, ozdobione są grafiką z naszej kolekcji Crazy Willy. Po jednej stronie znajdują się napisy I'm so sweet, I know you want me i oczywiście wizerunek Crazy Willy, a po drugiej stronie mm, yummy. Są bardzo fajne, zabawne, śmieszne e, i na pewno Wam zasmakują. Jest to belgijska, pyszna, najwyższej jakości czekolada. Jeżeli czekoladki Wam się podobają i jesteście ciekawe, co jeszcze mamy w sklepie, zapraszam na pink drink kropka p l.